Pytanie do eksperta z dziedziny praw konsumenta. Zakupy w internecie czym różnią się od zakupów w stacjonarnym sklepie? Jakie prawa przysługują konsumentowi za pośrednictwem internetu?
Czym różnią się zakupy w sklepie stacjonarnym od zakupów w sklepie internetowym? Otóż, proszę Państwa, kupując w sklepie stacjonarnym mamy bezpośredni kontakt z przedsiębiorcą, natomiast kupując przez internet mamy kontakt z przedsiębiorcą na odległość. Kupując w sklepie internetowym, negocjacje odbywają się w obecności obu stron i najczęściej towar jest od razu gotowy do odebrania, natomiast kupując przez internet albo negocjacje są jednostronne lub w obecnych czasach, przy obecnej technice mogą odbywać się jednocześnie. Wspomaganiem takim są boty albo elektroniczni konsultanci, którzy są na stronie danego sklepu. I kupując przez internet, to na towar musimy chwileczkę poczekać. Jakie są sposoby zawierania umów przez internet? Otóż możemy je zawierać jako sprzedaż wysyłkową, wówczas w danym sklepie internetowym taką transakcję zawieramy, albo przez internet dostajemy umowę na maila, możemy wpisać chociażby ostatnich 6 cyfr numeru PESEL i na tej podstawie umowa też będzie wiążąca. Dostajemy takie dokumenty przez internet, albo telefonicznie. Wówczas cały regulamin i wszystkie zgody czyta nam dana osoba, która do nas telefonuje i proponuje nam daną ofertę handlową. Termin dostawy, jeżeli chodzi o zakupy internetowe, powinien być niezwłoczny. Jednak zgodnie z ustawą wynosi on 30 dni, co jest stosowane szczególnie przy zakupach tego typu jak meble, które wymagają pewnego przygotowania. Obowiązki informacyjne przedsiębiorcy. Jakie one są? Otóż, proszę Państwa, muszą być podane dane identyfikacyjne firmy, musi być regulamin na danej stronie, muszą być podane podstawowe cechy towaru, jego cena wraz z podatkiem oraz wszystkie dodatkowe opłaty, czyli związane z dostawą, związane na przykład z wniesieniem do domu, związane z ubezpieczeniem, związane ze zmianą koloru czy zmianą tkaniny na przykład na meblach. Również przedsiębiorca ma obowiązek przedstawić procedurę reklamacji. Jest to dla nas bardzo ważne, żebyśmy wiedzieli, czy odsyłać w razie czego towar na własny koszt, czy będziemy odsyłali na koszt przedsiębiorcy, oraz musi podać terminy, warunki, procedury, które obowiązują przy reklamacji towaru. Ważną rzeczą jest również, jaki jest termin obowiązywania danej oferty. Po zakupie w sklepie internetowym muszą Państwo otrzymać potwierdzenie takiego zakupu na trwałym nośniku, czyli na przykład na mailu albo SMS-em, jeżeli mamy założone konto w danym sklepie, klikamy odpowiedni link i tam otrzymujemy specyfikację naszego zamówienia informującą o wszystkich warunkach, adresie, również o cenie, za jaką towar będzie do nas dostarczony.
I teraz, proszę Państwa, co się dzieje, kiedy chcemy zrezygnować z takiej umowy? Zgodnie z prawem mamy na to 14 dni, czyli w ciągu 14 dni od daty zawarcia umowy konsument może zrezygnować. Powinni Państwo wszyscy mieć na stronie przycisk, który jest napisany 14 dni na odstąpienie od umowy. Gdyby takiej informacji przedsiębiorca nam nie przedstawił, wówczas mają Państwo na to aż 12 miesięcy. Jak odstąpić od umowy? Otóż, żeby odstąpić od umowy, można napisać pisemnie takie odstąpienie od umowy, najlepiej wysłać je mailem i odesłać towar. Oczywiście nienaruszony towar. Konsument ponosi bezpośrednio koszty zwrotu, jeżeli miał wcześniej taką informację. W miarę możliwości odsyłamy towar w oryginalnym opakowaniu. Jeżeli jest to możliwe, oczywiście, w przypadku dużych sprzętów AGD oczywiście zachowujemy pudełka. W przypadku, gdy są to sukienki lub inne tego typu rzeczy, oczywiście pakujemy to w odpowiednie opakowanie i odsyłamy z powrotem. Ważne jest to również, że od umowy można odstąpić w ciągu 14 dni, nawet jeżeli towar jeszcze do nas nie dotarł. Na przykład zamówiliśmy meble, czas realizacji jest 15 dni, wówczas można w czasie trwania tych 14 dni, mimo że nie otrzymaliśmy jeszcze towaru, zrezygnować z jego przyjęcia. Jakie są wyjątki od odstąpienia od umowy? Towar szybko psujący, czyli artykuły spożywcze, albo towary, które są wyprodukowane zgodnie z naszą specyfikacją, chociażby biżuteria z grawerkiem, meble, garnitury szyte na miarę, tego typu rzeczy, bielizna ze względów higienicznych, nagrania dźwiękowe, które zostały otwarte przed dostarczeniem, zakup usług zakwaterowania, przewóz rzeczy, najmu. Jeżeli chodzi o usługi zakwaterowania, otrzymujemy informacje od firmy, gdzie mamy podane wyraźnie, do którego momentu możemy jeszcze zrezygnować, a po danym momencie zostanie obciążona nasza karta kredytowa. Ważność. Umowa zawarta przez internet jest umową prawnie ważną i jest umową wiążącą. Z dobrych rad proszę pamiętać, że nie musimy przyjmować towaru, który producent przysłał do nas na własne ryzyko, a my jego nie zamawialiśmy. Pamiętajmy, że jeżeli jest to umowa przez telefon, to producent musi wyraźnie powiedzieć, że jest to umowa handlowa, rozmowa handlowa. Przy zamówieniu przez komunikację internetową zawsze proszę pamiętać, jest to zamówienie z obowiązkiem zapłaty. Mamy taki przycisk, który nas o tym informuje. No i na koniec, jak sprawdzić wiarygodność danej firmy? Możemy to bez problemu sprawdzić w rejestrach CEIDG lub KRS-ie, ale najlepiej sprawdzić opinie klientów o danej firmie. One są dla nas bardzo ważne i myślę, że najczęściej tak robimy. Pamiętajmy, że nie zawsze sklep, który ma PL oznacza, że jest to sklep polski, czasami po prostu sklep zagraniczny może mieć założone wirtualne biuro na terenie Polski i w ten sposób jest on oferentem dla nas. Ważne jest, żebyście Państwo pamiętali, że istnieje coś takiego jak certyfikat SSL, czyli jak zaglądniemy przed adresem strony internetowej, jest taka zamknięta kłódeczka. Takie kłódeczki stosują sklepy internetowe, portale szkolne, banki, urzędy, poczty i wówczas wiemy, że nasze połączenie jest poufne i bezpieczne. I na koniec dobra rada, nie dajmy się oszukać. Jeżeli dany producent oferuje nam towar o wyraźnie zaniżonej cenie, na przykład towar jest wart 1500 zł, a chce od nas tylko 300, to nie dajmy się oszukać takim ofertom, bo możemy na tym stracić. Zapraszamy do zakupów internetowych.
Umiejętność zarządzania ryzykiem. O rodzajach ubezpieczeń, w tym emerytalnych. Na koniec naszej debaty chcemy porozmawiać o hazardzie, tym fizycznym, moralnym i motywacyjnym. Co ma hazard wspólnego z finansami? Otóż hazard wiąże się z sytuacją, w której ryzyko jest związane z szansą osiągnięcia korzyści majątkowych. Ryzyko towarzyszy wszelkim przejawom życia człowieka. Jest ono również jednym z kluczowych pojęć ubezpieczeniowych. Pytanie do menadżera oświaty. Na czym polega zarządzanie ryzykiem w placówce oświatowej? Z jakimi rodzajami ubezpieczeń ma Pan do czynienia, zarządzając placówką?
Dotykamy tutaj bardzo istotnej, a jednocześnie bardzo trudnej kwestii. W ramach funkcjonującej w zakładzie kontroli wewnętrznej, kontroli zarządczej, funkcjonuje specjalny dział, specjalny paragraf tak zwanej kontroli ryzyka, zarządzania ryzykiem. Ujmujemy tutaj wszelkie sytuacje, które mogą zagrozić realizacji założeń i planów. Są to sytuacje nieprzewidziane, są to sytuacje, w których zagrożona może być wykonanie budżetu w przewidzianych przez niego ramach. Zarządzanie ryzykiem polega na tym, aby oszacować poziom zagrożenia i podjąć odpowiednie działania, które w przypadku jego zaistnienia pomogą je zlikwidować lub zniwelować jego skutki. Temu celowi służy m.in. cały pakiet ubezpieczeń, które prowadzi jednostka. Ja ze swojej strony jako zarządzający bezpośrednio nadzoruję ubezpieczenia związane z majątkiem materialnym szkoły, czyli ubezpieczenia budynków, sprzętu oraz ubezpieczenia od odpowiedzialności cywilnej. Jest również jeszcze cały pakiet ubezpieczeń, którymi zajmują się już podległe mi wydziały wewnętrzne w szkole, między innymi księgowość i kadry, ale myślę, że na ten temat więcej potrafią powiedzieć panie bezpośrednio kierujące tymi wewnętrznymi jednostkami.
Pytanie do pani kadrowej. Z jakimi formami ubezpieczeń spotyka się pani w swojej pracy?
W swojej pracy spotykam się z ubezpieczeniami obowiązkowymi z tytułu zatrudnienia pracownika. Są to ubezpieczenia emerytalne, rentowne, wypadkowe, chorobowe i zdrowotne. Ubezpieczenia są bardzo ważne dla państwa i dla społeczeństwa, ponieważ zapewniają bezpieczeństwo socjalne obywateli i spokój społeczny. Są również ważne dla pracownika, ponieważ zapewniają opiekę zdrowotną przez całe życie, otaczają ochroną w czasie niezdolności do pracy, jak również gwarantują środki po osiągnięciu wieku emerytalnego. Dlatego też niezmiernie ważnym ubezpieczeniem jest ubezpieczenie emerytalne, które zapewnia nam, pracownikom, pewien sposób dochodu w momencie zaprzestania pracy zawodowej i po osiągnięciu wieku emerytalnego. Dlatego też ubezpieczenie emerytalne można uznać za system długoterminowego oszczędzania. Oznacza to, że im dłużej pracujemy, im dłużej opłacane są składki na ubezpieczenie emerytalne, tym większą wysokość emerytury będziemy mieć po osiągnięciu wieku emerytalnego.
Pytanie do pani księgowej. Na czym polega system oszczędzania, odkładania na emeryturę w Polsce? Czym są ubezpieczenia emerytalne?
Co trzeci polski emeryt dostaje dziś emeryturę w wysokości nie większej niż 1400 zł. Co gorsza, wiele wskazuje na to, że będzie gorzej. Emeryci, kiedy przejdą w stan spoczynku, dostaną realnie mniej pieniążków. Oprócz Zakładu Ubezpieczeń Społecznych oraz otwartych funduszy emerytalnych, emeryci mogą korzystać także z indywidualnych kont emerytalnych lub z indywidualnych kont zabezpieczenia emerytalnego oraz także z tak dzisiaj bardzo modnych pracowniczych planów kapitałowych. Jeżeli chodzi o emerytury w przyszłości, to na pewno będzie coraz trudniej. Z roku na rok przybywa emerytów, za 17 lat tych emerytów będzie ponad 50%. Natomiast w roku 2050 już tych emerytów będziemy mieli 1/3. Nie ma komu na nas pracować. Na pewno będzie taka sytuacja, że radykalnie obniżą się emerytury emerytów. Co na to wpłynie? Na pewno może być taka sytuacja, że będzie podwyższony wiek emerytalny. Druga rzecz może być także, że tych pieniędzy dostaniemy dużo mniej. Tutaj należałoby zastanowić się nad oszczędzaniem. Możemy korzystać z funduszy inwestycyjnych, możemy korzystać z indywidualnego konta emerytalnego, ale także zachęcam moich uczniów do korzystania z oszczędzania na własną rękę. Jak to zrobić? Można by było stworzyć własne plany oszczędnościowe. Można to zrobić na 4 różnych poziomach. Pierwszym z tych poziomów to jest oszczędzanie na własnym rachunku oszczędnościowym. <clears throat> Najlepiej by było, żebyśmy sobie co miesiąc takim zleceniem stałym odprowadzali pieniążki na rachunku bankowym, które będą sobie spokojnie leżały i czekały na naszą emeryturę. Co miesiąc możemy te pieniążki odprowadzać i odkładać. Jeżeli już nauczymy się W taki sposób oszczędzać, to po pewnym czasie możemy przejść do kroku drugiego. Z tych pieniążków, które mamy zaoszczędzone, część pieniędzy możemy ulokować na lokatach bankowych. Wybieramy wówczas najwyżej oprocentowaną lokatę bankową, a także z części zgromadzonych pieniążków możemy spróbować zakupić obligacje, które są takie bardzo pewne, jeżeli chodzi o zysk. Mniej na obligacjach stracimy. Kolejnym krokiem możemy sobie, jeżeli już nauczymy się dalej, prawda, oszczędzania, spróbować zakupić fundusze inwestycyjne. Coraz więcej osób, prawda, mając większe środki na rachunku bankowym, możemy sobie pozwolić na zakup większej ilości funduszy inwestycyjnych. Możemy spróbować sami kupować fundusze inwestycyjne albo zlecić to osobom, które się na tym, prawda, znają. Należy się liczyć z tym, że jeżeli zlecimy to innej osobie, która, prawda, ulokuje te fundusze inwestycyjne, zakupi za nas, że też będziemy musieli się z nią podzielić pieniążkami. Więc warto próbować, poczytać, douczyć się, które fundusze inwestycyjne przyniosą nam największe korzyści. Jeżeli już nauczymy się zarówno oszczędzać na lokatach bankowych, zarówno oszczędzać kupując fundusze inwestycyjne, kupując obligacje skarbowe, możemy spróbować pokusić się kupić akcje na giełdzie, tak? Możemy także spróbować kupić je sami, wówczas nie dzielimy się swoimi pieniążkami, natomiast albo zlecić odpowiednim osobom, które się tym zajmują. Jak zacząć kupować akcje na giełdzie? Na samym początku możemy zacząć od symulacji i gier giełdowych. Jeżeli już poczujemy się pewnie, grając w takie gry, wówczas możemy sami spróbować zakupić akcje i wykorzystać sobie te pieniążki później na naszą jesień życia, żebyśmy mogli godnie żyć i funkcjonować.